Siemano wszystkim, jestem Miazga, to jest pierwszy odcinek znowu rozpoczętej serii z DayZ na Sampie. I jest ze mną, za mną, dokładnie.
Cześć, jestem Konrad.
Dokładnie Predatorek z kanału Backspace Gaming, a z nim
Jakub.
Kara Mustafa. I gdzieś tam w odluciu,
No.
Chudy 007.
czyli Czarnyś.
Czyli Robert.
Ej, dobra, i tak, co? Jesteśmy na serwerze DayZ, do którego IP będziecie mieli w opisie. Jest to coś w stylu survival, ponieważ nie ma tutaj zombie, ale jest survival. Przed chwilą zajebaliśmy kolesia i zajebaliśmy mu backpacka. No, tutaj mamy bardzo jakiś tam marki samochód, którym byśmy mogli pojechać, gdybyśmy mieli silnik. Nie, ja mam dwa silniki. Opony. No i benzynę, oczywiście. I kto strzela, pytanie. Kurwa, kto strzela? Kto strzela?
Nie wiem, to nie ja, ja uciekam. On chyba na moście siedzi.
Ja awczę.
Ale... On...
Umarłeś, Kuba.
Umarłem?
Ale gdzie on jest? Trzeba ogarnąć, to ja go ze snajperki zdejmę. Od razu jak zaczęliśmy, to akcja się dzieje.
Nie wiem. Czekajcie.
Trafili mnie, nie żyje.
Cześć! Tutaj, sternik! Tego, Adam! Tutaj! Zdechłeś.
Zdechłem.
Jestem w LV. Super.
SF. SF Molo.
SF, jestem w SF.
Ta. Dobra, to się przenosimy chyba do SF w takim wypadku. Chyba że...
Ale cofajcie do les, bo ja mam itemy dobre. A jeszcze nie
No dobra,
Może...
cudowny.
tylko... Dobra, stary, chodź na razie do SF się gdzieś spotkamy i pójdziemy.
No i wiesz, gdzie jest takie molo, tak jakby?
Nie.
Albo wiesz, dobra. Bandagę.
Chodź do tego.
Killer. I... Coyote Patrol Pack, co to jest?
Ten podstawowy, defaultowy chyba, albo nie wiem.
Oj.
No to fioletowy. Dobra, gdzie się możemy spotkać? Wiesz, gdzie jest pogotowie?
No.
No ale jak krzyknąłem, Jezu.
No to
<laughs>
Mniej więcej wiem, tylko w ogóle nie wiem, gdzie jestem, czekaj, jakimś zadupiu.
ogólnie mam pizzę jeszcze, tak się patrzę. Tak, to jest pizza?
Bing bong.
Czy podejdę? Nie, to nie jest pizza. Faję mam, jakby ktoś chciał się zapalać. Nie, mapa, to jest mapa, dobra, mam mapę. Dobra, ja nie będę dadał, bo mam mapę. Się może przydać mapa. I to jest ogólnie któreś tam podejście. Więc pierwszy raz nagraliśmy, ale trochę nie wyszło. Przedobrzyliśmy z pamięcią. Teraz trzeba pilnować czasu. Kto będzie pilnował czasu? Bo wyjdzie kolejny.
Nie ja. To ty nagrywasz.
I tu masz rację. Dobra, to tak.
No to gdzie idziecie do les, czy ja mam zginąć?
Nie no, zginąć też nie jest najźle, ale...
Piąty raz już zginęłem, ale i tak jestem tutaj na tym.
Dobra, mam mapę odblokowaną całą. Wiem, gdzie co jest.
Ty, ja się zgubiłem. Gdzie jest ten jebany szpital?
Nie, no dobra, a wiesz, gdzie jest salon samochodowy?
No wiem, no bo ja już blisko, właśnie przy nim jestem już prawie.
To może pod salon dawaj. No to ja już biegnę. W jego stronę. Za ileś tam dojdę. Widzę backpack większy, ten 28 miejsc.
Remington.
Tak, to jest backpack.
No co gama.
No to jest backpack. On wygląda jak spadochron, bo to jest na bazie tekstury spadochronu, ale to jest tak naprawdę Alience Pack, czyli tam widzicie slotów 28, user slot 6. I idziemy dalej. Ogólnie miałam fajny item, miałam kij baseballowy snajperkę.
Adam.
Tak.
Trzeba znaleźć Engina, dwa Tearsy, bo
Mam mały backpack, średni i mam duży backpack, który sobie przywłaszczę.
to mi dasz średni.
Ale jak ja już nie mogę go dać.
No to biedny.
No właśnie zauważyłem. Tylko podeszłem kawałek, już kolejnego backpacka znalazłem. Dobra, jestem ogólnie w tej kryjówce, co będziemy mieli może. Czekajcie, coś tam jeszcze, jakąś paczuszkę jest, tu podejdę.
No to idziecie do tego les, czy co?
Chyba nie, bo mamy w miarę dobre itemy.
No to po co ja tu łażę? Mam toolboxa, wow.
Dobra, mam silnik.
Ej, tam jest ktoś!
Nie zgiń, nie zgiń.
Dobra, ja się wycofuję, bo tam jest ktoś. Tak widziałem tylko takie plecaki latające.
To ja też idę do ciebie, więc może to ja.
Ej, no to ja mam ginąć, bo mam dwie butelki wody, trzy bandaże, trzy painkillery, pizzę, radio, pustą butelkę wody, snajperkę, GPS, AK-47, pełny karnister, MP5 i toolbox.
No tak średnio.
No właśnie. Dobra, jestem już prawie przy salonie. A ogarniesz taki budynek jakby tak na lewo od salonu? Taki kros przy nim stał.
Tak, ta budowa taka.
Nie.
Ja jestem przy budowie. Tam przy garaż.
A tutaj dwie osoby biegają z tymi dużymi plecakami.
Tak, no ja jestem przy garażu.
Chyba mnie nie zauważyli jeszcze. Albo zauważyli. Bo już mnie zauważyli.
No to co mam?
Ja przy filarze garażu.
Trzeba ich pozabijać, to będziemy mieli backpacki. Czy to będziemy?
No jak?
Ja nie gram.
<laughs> What the fuck?
<laughs>
Widzicie, tutaj są piękne dolarki w moim backpacku.
Ja nie gram. Czemu?
Dobra, ja zaraz będę na budowie. Wpadam zaraz na plac budowy. I idziemy gdzieś w miasto. W Bangor.
Poczekaj, ja tu na chwilę na PKP znalazłem.
Ta, bo już weszłem na budowę.
GPS Market, wow.
Ja na budowie już jestem, jakby co.
GPS Mark. Jak to nasz kolega powiedział, jak on powiedział? PKG to PKP. To nie, PKG to przystanek autobusowy, pozdro.
Weszło.
Co to jest? Mam banana. Nie, beans. Nie, to nie banan. Beans, co to jest?
Mam pizzę.
Umarłem. Jestem w LS.
Super.
No zaraz to wiesz, ja jestem w LS, więc... Czarny, gdzie dokładnie jesteś?
No.
Nie mam zresztą, nie wiem, gdzie ja jestem, ale...
Adam, gdzie ty? No gdzie ty? Ja to przy tym krosie stoję, przy tym rozwalonym budynku.
A to tam jeszcze jeden cross jest?
No nie wiem, jestem na tym... O, tutaj, no.
Spoczko. Co jeszcze do niego trzeba?
No, dwa koła i engina.
Kurwa.
Ja engine'a mam już.
No i...
Patrz, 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 patrz na niego.
Chłop tu jest. Ła!
A nie.
Przed chwilą tak jakby jechał, nie?
No tak podjechał. Kłada też miałam takiego 2, 3, 3 paliwa miałam. To podpaliłem, podjechałem kawałek.
Predator, wiesz, gdzie jest taka, co tutaj jest ten podanie? I prosto się jedzie do Los Santos. Kurwa, jakiś Żydy.
No, mniej więcej.
No ale kurde. Spierniak.
Strzela.
Jakiś frajer do.
Weź wycisz dźwięki z gry.
Zaraz.
Bo ja wszystko słyszę, to czasem wkurza. I mogę od razu powiedzieć, że jeszcze jedna jest zapowiedziana seria z panem Karmazynowym Szejkiem.
Chłop jakiś.
Nie wiem, czy jeszcze Predatorek się dołączy. Ale się dowiecie później, jaka to jest seria. Jak ją wrzucę oczywiście. Co do odcinków nie wiem jeszcze kiedy będą. Ogólnie planuję już od...
Kara Mustafa zginął? Wszyscy zginął. A nie.
Nie, ja z nim chodzę.
Jerzy mnie zabić chce, ale dobra.
To później.
Jerzy?
Czekaj, czekaj. Gdzie my i kurwa idziemy?
Mam pistolet, taki wiesz, mały.
Co frajer?
Ja mam shotguna, masz pistolety, te naboje do shotguna?
Nie, ja nic nie mam. Ja mam tylko ten backpacka.
Kurwa, jesteś, zniknąłeś mi. Ej, halo. Czy nie?
Siema.
Co frajer?
What the fuck sobie poszedł.
Co poszedłem.
Zabił mnie.
Czekaj, wskoczę na ciebie i mnie poniesiesz. O, czekaj, coś tam jest, coś tam jest.
Jasne, sam się
Naboje do czegoś.
boję, oby do shotguna, oby do shotguna.
MP5.
Ja mam MP5.
Kurde!
Ale ja mam naboje.
Dobra, to bierz te naboje.
A ja mam MP5.
No ja mam naboje. <laughs> O, uważaj. A nie, to jest dobre zejście.
Tu są schodeczki piękne.
No, zauważyłem.
Jestem na parkingu, być może rower znajdzie.
Lekko, jakbyście mogli zauważyć, tutaj jest taka jakby zjechana teksturka. Nie wiem czemu w takiej ciemności mam zjechane tekstury. Lekko.
Jak to zjechane.
No zjechane, zobaczcie nagranie. Normalnie, no w normalnych mam normalnie, a tam mam takie dziwne.
Ej, gdzie mam iść?
A, że tak dalej jest taka ciemno, nie?
Nie, w ogóle tak mocno ciemno jest.
Gdzie mam iść?
Tak dalej, jak dalej się patrzysz, nie? Dalej ci rysuje.
Nie, nie rozumiem, o co chodzi, ale...
No.
Gdzie mam iść do LS?
My jesteśmy w SF, to nie wiem.
Parking byś... Ja jestem w LS.
Czekajcie, jakaś paczuszka jest? Moropinę.
Morfina, bierz to!
Wziąłem.
To jest ten,
Nie jestem za dobry z angielskiego. <laughs> Mam kolejną rzecz.
No może.
Co tym razem? Snajperka.
Wait, what, co to jest? Hitpack, co to jest hitpack?
To jest chyba kamizelka.
Hitpack, gdzie jest ten hitpack? Jest.
Kolejne naboje czym razem do tego? Czekaj. Snajper. O, mam snajperkę już z nabojami.
Tak.
Tutaj.
Byś chciał, czarny.
Czarna tragedia.
Czekaj, bo ja też mam tu jakieś naboje.
Sprawdź, do czego masz. Ja mam 15 z tych naboi.
Do snajperki to mogę ci dać, chodź.
No to daj, daj. By było miło.
Sniper round. Drop.
To nie wiem, my się spotykamy gdzieś, bo tak gramy nie wiadomo jak.
No.
No nie wiem, ja bym mógł tutaj, jakbyście do nas przyszli, bo mamy też w miarę dobre itemy. A ginąć i tak nie warto, obie strony nie giną.
No, nie patrz.
No ale wiesz, to jest... Nawet na mapę nie mogę spojrzeć.
Ja mam mapę.
Pizza, pizza.
Chyba że ktoś rower znajdzie i po nas, po mnie przynajmniej przyjedzie i po czarnego, nie?
Bandagę. Czarnego to ja nawet... O, koło mam! <laughs>
Biegnę do LS.
Ja jestem w LS na tym skateparku.
Mam koło, jakby ktoś chciał wiedzieć. Ty! Kubuś! Sorry. Jeszcze karnister, jedno koło i możemy cross opalić.
Widzę ten wieżowiec już, to zaraz będę przy wieżowcu.
To ja mam.
Zaraz, czekaj. Stary, zaraz.
Czarny, wiesz, gdzie ja jestem?
O, czekaj, coś było, coś było.
Czarny, wiesz, gdzie jest skatepark?
W LS?
Tak.
Mam engina.
No wiem, ale to jeszcze dalej.
O, to dobrze. Trzeba nam jeszcze ogólnie jedno koło i...
No to ja tam jestem.
To stój tam, ja zaraz może będę jak coś.
No ale szybko biegnij.
Jedzie.
Licho.
Bo to tam jest jak się jedzie na pierwszą misję tam do tego.
Jest karnister chyba.
Tak, to jest to.
Karnister, karnister.
Dobra, zaraz zobacz.
Ja tu jestem, szybko, bo przy szpitalu mogło być...
Road Flare.
Pamiętam, że przy szpitalu były dobre itemki zawsze, więc jestem blisko szpitala, no to chodź.
A ja jestem dopiero przy tym wieżowcu, zaraz będę, to poczekaj chwilę.
No to jest króciutko, ja
Tutaj mam FBI skin jakiś. Tylko nie mogę.
No to FBI skin. Znaczy, to ma skin FBI.
Znaczy jeszcze przy wieżowcu...
Dobra, ja go nie biorę, bo nie mam.
Mam kolejną oponę, a jeszcze karnister i jedziemy do was crossem.
No.
Ty, to w miarę dobry odcinek będzie. Lepszy niż poprzedni wyszedł.
Nagrywa?
Karnister jeszcze, że potrzebny nam jest kądziu.
Ja mam
Czekaj.
Nagrywasz już?
karnister.
No właśnie, a my mamy dwie opony i silnik, więc możemy cross odpalić.
Co, czarny gdzie...
Dobra, a jak jestem przy wieżowcu, to kurwa, gdzie skręcić?
No.
Ja
Czekaj, coś mam, co to jest?
Ach.
Co to jest?
Nie denerwuj mnie.
Dobra, jestem na tym jakby kurde, no nie.
FBI skin też mam.
No idź, no chłopie, szybko, bo tu jest niebezpiecznie.
Dobra, biegnę, jestem przy wieżowcu, no i co? I czekaj chwilę.
Czekaj, Adam, muszę.
Jaka kara Mustafa? Dobra.
Kurde, doszłem 100 kilometrów zrobiłem.
Dochodzisz, Czarnuś?
Ej, Adam, czekaj, bo muszę się napić.
Gdzie już jesteś?
Nie, ja jeszcze nie muszę się napić.
Ej, czekaj, chodź tutaj ze mną.
No.
No gdzie już jesteś, tragedio?
No idę przy wieżowcu, dopiero jestem tu i idę pod
Co robisz?
No napełnić tę butelkę chcę.
autostradą i...
Ale to niedobra woda będzie. A tutaj w ogóle tak się da?
Jak nie dobro. No.
Lol.
Pod autostradą idę teraz, biegnę, znaczy.
To napełni.
Zaraz będę już wiem.
Water bottle 2, painkiller, bandage. Makaro BPM, a to jest ten pistolecik, banans. Zjem sobie banansa.
<laughs>
No nie mogę napełnić.
A co jego w dupę.
O, dobra, napełnił się. Okej, idziemy.
Dobrze. To myślę, że podjedziemy jeszcze kawałek.
Dobra, zaraz będę.
I wracamy powoli do krosa.
I nagrasz drugi odcinek.
Nie, do krosa wracamy. I już przy krosie myślę, że zrobię pauzę, sprawdzę, jak tam
Ej, Koncio, ty jesteś w tym
A nagrasz dzisiaj dwa
idzie.
skateparku?
odcinki?
W skateparku jeszcze jesteś, czy nie?
No jestem, ciągle czekam na ciebie.
Adam,
No dobra, tam nic nie ma ciekawego.
Ej, nagrasz dzisiaj dwa odcinki?
No, chyba że mi miejsca na dysku nie zabraknie, bo wyjdzie 15 minut 20 giga i tak się w miarę konwertowało do 480. To nie wiem jeszcze.
czekaj no!
Gdzie ty jesteś, bo jestem tu w tym skateparku, ale...
Dobra, chodź tutaj.
Wejdź na skatepark, to będę cię widział, bo ja jestem skampiony w krzakach.
Ja idę prawą stroną, ty lewą, okej?
No jestem!
No nie ma cię, jest ja.
Ja lewą?
No ja jestem w tym
No to lewą i patrzymy i temu.
Tutaj.
skateparku, ale nie ma cię. A, jestem, widzę się, dobra.
Głównie karnistra, ale wszystko jest, wiesz.
Chodź tu, tragedio.
Silnik też się przyda.
Idę.
Chodź, tylko idź zawsze bokiem, nie idź ulicą, bo cię zaraz dopadną. Czekaj, przeskoczymy przez...
No.
No i ulicą poszliśmy jakoś nie wiesz. Co, masz coś?
No.
Czekaj na mnie, bo się zgubię.
Szybko, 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 go, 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 go.
A nie mam miejsc. Muszę coś wyjebać. A nie, mam jeden nawet, ten zostawię.
Jest! Wiedziałem, że tu coś będzie.
Gdzie ty?
FBI skin mam jeszcze jeden. Dla całej ekipy będzie.
Jezu, jakie ja mam teraz itemy, to padniecie.
Gdzie ty jesteś?
Co masz?
Nie.
Kondzio. Predator, gdzie ty? No gdzie ty, kurwa, stój?
Teraz to ja mam no tutaj, do szpitala idź.
Chyba karnister. Nie wiem. Nie, to nie jest karnister. Szlak.
Jezu, znalazłem szpital, czajcie?
Made kit. Co znalazłeś? Sorry.
Szpital, mam wszystkie te. Wszystkie medyki.
Czekaj na mnie. O kurwa.
Halo, jestem.
Mam kolejną broń mini. Chodź tu, to ci dam.
Ale ja nie mam miejsca!
No, to czekaj, wezmę ją na razie, potem ci przekażę.
Co ty, Predator, robisz?
19 slotów mam zajętych. Trzeba szybko backpacka znaleźć tego większego.
Wziąłem tego ze szpitala itemki. Mam morfiny, mam paczki krwi, no chłopie, przyjeżdżajcie po nas. Macie już coś?
Co?
Adam, pod szpital weź mnie zaprowadź, bo ja nie wiem, pamiętam, gdzie to było.
Pod szpital idźcie, bo pod szpitalem mogą być dobre itemy.
Nie, ja byłem, chyba nic nie było. Znaczy, nie podchodziłem tak dosłownie.
Masz żarcie i to?
Czekaj, ja mam mapę ogólnie sobie zaznaczę. To jest.
<clears throat> Czekaj, dobra.
Ja mam mapę, więc...
Czekaj, amunicja mam jakaś.
Co?
Dobra, chodź.
Jest! Do shotguna, czekaj. Wywalę, muszę sobie coś wywalić, co będę miał.
To wywal coś, a ja to wezmę.
To wywalę Engina.
No to wezmę go, dobra.
Dobra.
Wow. Dobra.
Zabieraj.
Szybko, czarny, biegaj przez tę ulicę.
No ale no ja, kurwa, niby, że biegnę, ale w ogóle mnie nie chce biec.
Bo może zmęczony jesteś, czarny.
Właśnie.
Dobra, mam pistoleta.
Czekaj, mam jakoś znowu... Coś znalazłem, nie wiem, co to jest. Mam M4.
Mhm. Ja nie mam pistoleta tego. Niestety.
Jezu, ja mam cały już plecak 28-slotowy zapełniony.
Ja mam prawie ten większy.
Ale to jest dobre, że na przykład jak weźmiesz do łapy ten shotgun, to potem on ci w plecaku nie zajmuje miejsca.
No. Dobra, idziemy powoli do tego.
Ty, czy tam coś było?
A czekaj, to nie jest.
Nie.
Shotgun.
O kurwa.
To wezmę go i idziemy do...
Działa to?
Jeszcze kawałek do szpitala.
Czekaj. Działa?
Nie, trzeba cztery koła.
I my mamy dwa koła i będziemy krosa palić.
Co tam?
Mam trzy pistolety, takie wiesz, pojedyncze, małe.
Dobra, wychodzimy, idziemy gdzieś się skampić. Chodź, mam pomysł.
Czekaj, muszę się...
Widzisz tam te domki? U góry?
Tam jest kawałek jeszcze, chyba z jedna przestrzeń.
Tam, wiesz, tam na tej górze, nie? Tam.
No, to tam trzeba iść, tylko uważaj.
No i idziemy. Zaraz się jeszcze napiję. W szpitalu.
Dobra, przebiegaj.
No, amunicja teraz jest najlepsza. Do snajperki by się przydało. Do snajperka.
A my jesteśmy już w motelu.
No to my jak zrobimy krosa i benzyny nie, potrzebujemy jeszcze tylko...
No benzyny.
Nie, jednej opony potrzebuję.
Nie wiem.
Dobra, nie ma.
Benzyny. Jedna opona i benzyna.
Dobra.
Czarny patrz jak wygląda teraz.
Dobra, dawaj.
Dobra, ej, są te paczki takie duże, to powinno coś tu leżeć.
Water butel. Ja mam kilka butelek, więc będę mógł ci dać. Ale to nic nie daje, ja tam podchodziłem. Gówno.
No, kontrolem wciskasz i masz to, co w środku jest.
Kontrolem, a nie altem przypadkiem?
Kontrolem do tej paki wielkiej podchodzisz i kontrol wciskasz ty.
A, dobra. No to u mnie jest alt lewy.
No altem, dobra. Medkit, morfin, bandaż, painkiller, bloodbag. Mam dwie miejsca, no to biorę bloodbag
Ja wziąłem tylko jedną rzecz, żeby nie zaśmiecać sobie, bo i tak mam 26 slotów na 38.
i biorę
Chodźcie, czarny ukryjemy.
Czekaj, kądziu, bo...
morfin.
Chodźcie, czarny ukryjemy.
Myślę, że zaraz skończymy już powoli pierwszy odcinek. Może sobie wezmę skina FBI. Już i... Weź skina FBI i idziemy.
Ja nie posiadam.
No to czekaj, dam ci. Drop.
Daleko jeszcze?
Masz tam leży.
Musimy gdzieś na budynek wleźć.
Co to było? Zginąłem, bo nie napiłem się wody.
What the fuck? Ja już myślałem, że tu chłop jakiś.
Nie, ja wody się nie napiłem.
O Jezus.
Oj, tak, zajebiście.
Nie!
O, wódkę mam. To co, kończymy na ten pierwszy odcinek?
Dwa. Dajcie, muszę krwi wziąć.
Mleko mam.
Dobra, krwi, dobra, wziąłem.
To co, żegnamy się powoli.
No powoli.
To mówcie coś.
Tutaj na budynek wbijamy.
To tak, to kolejny odcinek się pojawi niedługo, ponieważ zginąłem, zabrakło mi chęci do grania teraz, więc myślę, że nagram za sobą drugą grę z panem Karmazynowym Przeńkiem. To tak, do kolejnego odcinka IP jak w opisie, ich linki do kanałów też w opisie i żegnajcie się.
Pa, pa.
Na razie.
No narka, narka.
Do kolejnego odcinka znowu i na razie!